To teraz, żeby było, żeby się ładnie przywitali. Dzień dobry, dzieci. Witam was kabaret pod tytułem, tak się właśnie nazywamy, kabaret pod tytułem. I teraz mam do was taką prośbę, ponieważ nasi aktorzy muszą się schować tutaj za tą kotarkę. Zamknijcie na chwilę oczka. Dalej, 3, 4, wszyscy zamykają oczka.
Wszyscy zamykamy, bo patrzymy, czy Kacper nie zamyka.
Cały czas zamknięte.
Wszystkie dzieci mają zamknięte. Zasłonić, jak ktoś ma problemy, zasłonić.
Nie podglądać, nie podglądać.
Kacper też zamyka.
No dobrze, już możecie otworzyć.
Oszukuję.
I jesteśmy gotowi. Przeczytamy wam, znalazłem taką książeczkę u was i przeczytam wam z niej bajkę. Znalazłem tutaj taką inną bajkę, która się nazywa Czerwony Kapturek. Za siedmioma górami, za siedmioma lasami, za siedmioma dolinami i ośmioma przedszkolami żyła sobie pewna dziewczynka. Lubiła ubierać się na zielono, ale że akurat nie miała innych ciuchów, ubrała się na czerwono. Mówili na nią Zielony Kapturek. Na pewno znacie tą historię? Znacie historię zielonego, ale zielonego kapturka czy czerwonego? A to będzie historia Zielonego Kapturka. Zielony Kapturek jak zwykle 10 każdego miesiąca, bo właśnie tego pięknego dnia, drogie dzieci, każda babcia dostaje emeryturę, zmierza w kierunku jej domu. W koszyczku niesie przedmioty, które są babci najbardziej potrzebne. Idzie, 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 idzie.
Ej! No gdzie jest ten wilk? No gdzie jest ten wilk?
No idę, idę! Nie mogę się przebić przez te krzaki!
Nagle zza krzaków wyłonił się straszny, ogromny, no, może taki średni wilk.
Nie no, misiu, znowu! Nie masz toalety w domu! Dokąd idziesz, mała dziewczynko?
Mała? A ty to niby taki wielki jesteś, co?
No bo jak byłem mały, to paliłem papierosy i nie urosłem.
Ja piłam mleko i uczestniczyłam w szczytnej akcji. Pij mleko. Nie wysyłaj krów na bezrobocie.
No, właśnie widzę, coś ci w pupę poszło.
Gdy tak sobie miło i przyjemnie rozmawiali, z zarośli wyłonił się malutki, malucieńki, taki, no, może trochę przerośnięty krasnoludek.
Przepraszam, czy nie widzieliście gdzieś królewny Ścieżki? Ścierki? Śnieżki?
No, o.
Bo zmęczony jestem i nie mam się do kogo przytulić.
Posłuchaj, pójdziesz tak.
No.
Prosto, w prawo, w lewo, w prawo, prosto i w drzewo. Słuchaj, jeszcze raz. Prosto, w prawo, w lewo, w prawo, prosto i w drzewo. I tam
Dzięki, dzięki, dzięki.
Dobrze, dobrze.
Dzięki.
Ej ty, wilk, ale tam gdzie mówiłeś, to moja babcia mieszka.
A nie, sorry, to ja pójdę zawrócić krasnoludka i przy okazji wrzucę coś na róż.
A ja sobie usiądę, pomyślę.
I tak kapturek usiadł w słonecznym cieniu na drewnianym kamieniu i myślał, myślał, myślał. No ale nic nie wymyślił. Aż tu nagle wrócił wilk.
Wilku, nie widziałeś mojej babci?
Widziałem, dobra. Znaczy dobra z niej kobieta była. Jest, tak.
Mhm. Wilku, a czemu ty masz taki duży brzuch?
To od piwa bezalkoholowego.
A czemu masz takie duże oczy?
Bo najadłem się czekolady i miałem problemy z żołądkiem.
Wilku, a dlaczego...
Ej, poczekaj, to nie jest jakiś teleturniej. Jak chcesz zadawać tyle pytań, to się zgłoś do prowadzących do milionerów.
Kiedy wilk z kapturkiem tak sobie rozmawiali, nagle pojawił się krasnoludek z królewną Śnieżką.
Siema, wiara, właśnie, chodźcie wszyscy, właśnie wracamy od babci Zielonego Kapturka. Imieniny ma.
Zaraz, jak wy byliście u babci i ja byłem u babci, a mnie tam nie było, to kogo ja zjadłem?
A to by się zgadzało, bo babcia Kapturka mówiła, że widziała, jak jakiś wilk zjadał niedźwiedzia, który spał w jej łóżku.
O nie, teraz to dopiero będę miał rozwolnienie, a oczy mi zupełnie wyskoczą.
I tak nasza bajka dobiega końca. Zielony kapturek poszedł do babci na imieniny. Śnieżka z krasnoludkiem wzięli ślub, a wilk udał się szybko do szpitala na płukanie żołądka. I to była